Hejka widzowie, em, dzisiaj jest filmik z... E, pokażę wam moje postacie w Gacha Life, czyli Gacha Club, e, bo w Ga Gacha Life dwa to nie mam żadnych postaci, więc co tam jest, bo, bo znaczy no mam jedną postać. Tutaj mam taką, no same pusta praktycznie. I w Gacha Life mam, już wam pokazuję, tylko żeby się, to jestem ja, bo jak dobrze wiecie, przed chwilą, znaczy no przed chwilą, no, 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 no przed chwilą wrzuciłam filmik z Gacha Life i tutaj właśnie ten to jest, to jest, to jestem ja, to jest moja bestie, to też jest moja bestie i to też. To jest e, mój crush, to jest moja nienawidzona postać, czyli mm, no moja koleżanka z klasy, no w sumie no ja jej nie lubię w ogóle, dlatego tak wygląda, tak, tak ten, tu jest taka normalna, no i to jest ten. To jest ogólnie, to jest jeszcze inna moja bestie, znaczy to jest, my się nazywamy czworaczki, tu jesteśmy. To jest moja znienawidzona postać, to jest mój crush, to jest, nie wiem, chciałam zrobić z niej postać, a to jest sobie. <laughs> Dobra, teraz zrobimy postać z niej, ale nie wiem jaką. Dobra, jakąś zrobimy postać. Tą, dobra, taką dziwkę i tam. To może będzie... Mm, mm, nie. To będzie... Um, dobra, będzie po prostu dziewczyna, nie wiem. Będzie się nazywa... Um, dobra, potem zobaczymy, jak będzie gotowe, to jak będzie miała na imię. Nie będę wam przerywać. Będę wam przerywać, bo to mi trochę zajmie. Postanowiłam zrobić moją bestie, taką, którą się znam od smoczka w buzi, Oliwię, pewnie ją znacie z mojego kanału. I Oliwcikson to jest jej kanał i wbijajcie, i na mój też. Tak się prezentuje moja Oliwka, czyli moja bestie Oliwia. Dobra, piszemy Oliwia, O L I W I A B F F. Dobra. No i mamy... Bajo!